Witam Was bardzo, bardzo gorąco, moi kochani kinomaniacy. Dawno, dawno temu, kiedy grzecznie bawiłem się samochodzikami, bo nie znałem jeszcze lalek. Nie bój się, mały, nic ci nie zrobię. <clears throat> W 1975 roku japońska firma Takara rozpoczęła produkcję pewnych takich zabawek, które nazywały się i z tego związku narodziły się takie małe, śliczne samochodziko-robociki. I na chrzcinach dostały imiona Car i Robots, bliźniaki.
カーロボット。カーロボットポルシェ935ターボ。
A potem pojawili się dobrzy wujkowie z Polski. Bracia Hassenfeld, urodzeni w podkarpackim Ulanowie, polscy Żydzi, którzy wyemigrowali do Ameryki, przejęli sprzedaż zabawek właśnie, o których mowa, na Amerykę i dali nową nazwę Transformers. I pomyśleć, że to przez Polaków w pewnym sensie przez tyle lat muszę się męczyć z tymi wszystkimi filmami a la Transformers. A więc, moi drodzy, tak naprawdę wszystko zaczęło się od zabawek. Przepraszam, wracam do swojego mleka. Czyli zaczęło się od zabawek, potem były komiksy, animowanki i w końcu seria kinowa. I teraz trafia na nasze ekrany najnowszy film, czyli Transformers Ostatni Rycerz. Jest nadzieja w słowie ostatni, ale chyba niewielka.
He's reducing speed to 40 miles an hour.
Roger 3127, be advised units are responding.
What is this guy doing? Whoa! He flipped it. He flipped it. What the?
It's like the Macy's Thanksgiving Day Parade out here, Jimmy J!
You hired me from a want ad. Think that comes with a superpower?
Grimlock, drop the cruiser right now!
I o co chodzi w tym najnowszym filmie po tych wszystkich latach?
Two worlds colliding, only one survives.
Czy jest coś więcej oprócz nawalanki robotów?
I don't have enough ammo for that thing.
I co w tym wszystkim robi Sir Anthony milczący z owcami Hopkins?
You want to know, don't you, why they keep coming here?
So is this a kidnapping or her first Transformer experience?
It's both, really.
No i teraz pytanie za 10 punktów. Co z tym wszystkim wspólnego ma Król Artur i Rycerze Okrągłego Stołu?
1,000 years we've kept it hidden. The secret history of Transformers. But every legend has a secret.
Było tak, Michael Bay miał być reżyserem filmu Król Artur, ale na szczęście zrezygnował.
I am Arthur, King of the Britons.
Ale niestety mitologia rycersko-arturiańska mocno rzuciła mu się na zwoje mózgowo-scenariuszowe i dzięki temu właśnie w najnowszej części Transformersów mamy roboty, które chwytają za miecz.
They have been here forever, in the shadows.
I ktoś mówił, że to Guy Ritchie ze swoim Królem Arturem ostatnim filmem odjechał kompletnie. No, to co powiedzieć o Michaelu Bayu i jego Transformersach i okrągłym stole? <laughs> I w ogóle o historii ludzkości z Transformersami w tle. Na przykład wydawało mi się, że wiem, kto wykończył Hitlera i III Rzeszę. Ale jednak to nie był Tarantino.
1,000 years we've kept it hidden.
Na przykład zobaczcie, kto walczył pod Dunkierką.
Every hour the enemy pushes closer.
Dunkirk.
I do.
Wyszedłem z kina w środku nocy i powiem wam, że jest to porażająca, piramidalna bzdura. Chyba największa, jaką ostatnio widziałem. A to zaszczytny tytuł przy Słonecznym Patrolu, Tańczącym Szatanie czy Kręgu. Transformers 5 to taki bałagan i scenariuszowy chaos, żeby nie powiedzieć burdel, że trudno się w tym połapać. Wszystko, co znamy i nie znamy, reżyser Michael Bay zmiksował w jedną spektakularną rozwałkę Transformersów i ludzi. To chyba miało być takie zwieńczenie wszystkiego, co było wcześniej, czyli więcej, głośniej, głupiej, szybciej. I faktycznie to są Transformersy na sterydach, podrasowane na maksa. Trzy rzeczy, które zwracają uwagę. Cogman, mały, złośliwy robot, ale miał najlepsze teksty.
Stop it! What? You ruined the moment. I was making the moment more epic.
Pani profesor, która musi zdobyć laskę, znaczy włócznię taką, to naprawdę ładna laska.
What am I doing here?
Yeah, why is she here?
I realizacja. Tym stoi cały ten film. Całość jest tak niewiarygodnie efekciarska, że chwilami wręcz epicka. Niektóre sceny i ujęcia są naprawdę spektakularne i robią wrażenie. A że to porażająco kretyńskie? No, wielbiciele i przedszkolaki będą zachwycone.
Your world is dying. Optimus Prime.
Jest to tak porażająco chaotyczna hybryda króla Artura, robotów, komedii, magii, strzelanki, historii, fantasy i Bóg wie czego jeszcze, że można zwariować. I nie mam pojęcia, jaką dać ocenę. Jako efekciarski, walący po oczach i uszach, napompowany efektami odmurzający blockbuster, może trafi w gusta wielbicieli Optimusa i spółki, ale ja ziewałem. Jako rzecz filmowa, czyli taki scenariusz, fabuła, aktorstwo, reżyseria, to tylko mało potrzebny dodatek do efektów specjalnych. Nie chce mi się o tym gadać. Widać drugie dno, a nawet trzecie, dalej już nie sięgałem.
We have guests! What's the matter with you? Oh, shit, my bits are falling off. Idiot!
Z tego nużącego chaosu i złomowiska transformuje się średnia. Znaczy średnia ocena. Myślę, że jak dla mnie 2 punkty będą ok. Za realizację i Cogmana.
Forgive me.